Czternasty dzień lipca. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrześ odpowiedział, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko, że go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, będąc w podróży, przechodził również obok miejsca. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do niego, opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem, potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął dwa denary, dał gospodarzowi i rzekł: Miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Który z tych trzech okazał się według twego zdania bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: Ten, który okazał mu miłosierdzie. Jezus mu rzekł: Idź i ty czyń podobnie. W drugą niedzielę naszych wakacji w dwa tysiące trzynastym roku słyszymy pewną opowieść, pewną historię, która bierze się w ustach Jezusa z pytania, które stawia pewien człowiek, który w jakiś sposób chce podchwycić Jezusa. Zadaje pytanie: kto jest moim bliźnim? No właśnie, kto jest moim bliźnim? Dzisiaj, kiedy zaczynam wakacje, kiedy je przeżywam, kiedy w ten lipcowy, niedzielny dzień przechadzam się po moim mieście, tutaj gdzie jestem. Kto jest moim bliźnim? Jezus opowiada historię, w której wyjaśnia, że ten, komu chce pomóc, ten rzeczywiście jest bliźnim, komu okazuje pomoc, a powinienem okazać ją każdemu. Zadam sobie dziś pytanie pod wpływem tej Ewangelii, czy ja rzeczywiście spełniam te normy i te wskazania, które daje mi Jezus, aby każdemu przyjść z pomocą, aby wobec każdego okazać się naprawdę bliźnim, tym bliźnim, który okazuje miłosierdzie. Jezus na koniec swojemu rozmówcy Daje jeszcze jedno polecenie. Idź i czyń podobnie. Jakże aktualne jest to zdanie dzisiaj. Abym czynił podobnie, a więc okazywał miłosierdzie każdemu człowiekowi, którego spotkam na swojej drodze, dzisiaj, jutro, w najbliższym czasie. Abym każdemu przyszedł z pomocą i rzeczywiście daj, dał siłę, dał nadzieję, że miłość, którą zaszczepia w nas Jezus, zwycięża wszystko, co złe w naszym życiu.